Film rozpoczyna się na Uniwersytecie Stratford, gdzie poznajemy głównego bohatera, Daryla Witherspoona. Daryl to pomocny facet, który pomaga grupie studentów podczas wycieczki po uczelni. Ale ku zdziwieniu wszystkich, podczas prowadzenia wycieczki pracuje również jako listonosz, wykonując dwie prace jednocześnie. Daryl oprowadza studentów po uniwersytecie, jednocześnie spełniając obowiązki listonosza. Po zakończeniu jednej wycieczki natychmiast rozpoczyna kolejną z nową grupą studentów. W następnej scenie widzimy Daryla w swoim pokoju, drzemiącego przy włączonym telewizorze. W tym momencie dzwoni do niego matka, budząc go nagle. Pyta go o perspektywy zatrudnienia, a Daryl mówi jej, że jest głównym kandydatem na świetne stanowisko. Jednak w rzeczywistości boryka się z poważnymi problemami finansowymi. Po pewnym czasie biuro opłat uniwersytetu dzwoni do niego, pytając o opłatę za semestr. Ale ponieważ Daryl nie ma pieniędzy, udaje, że jest kimś innym, twierdząc, że Daryl zginął. Później zdesperowany Daryl stara się różnymi sposobami zarobić dodatkowe pieniądze. Idzie do banku krwi i oddaje dużo krwi, ale kończy na tym, że traci przytomność. Następnie udaje się do banku nasienia, ale i to go wyczerpuje. Następnie jego determinacja prowadzi go do salonu, gdzie chce podarować swoje włosy. Ale ponieważ ma krótkie włosy, chce podarować coś innego z dolnej części ciała. Jak można było się spodziewać, właściciel jest oburzony i szybko go wyrzuca. Następnego dnia, w kafeterii uniwersytetu, Daryl approached przez swojego kolegę z klasy, Scotta. Ten drugi także ubiega się o pracę, na którą aplikuje Daryl, i obaj wydają się być rywalami. Śmieszą się z siebie nawzajem i tłumaczą, dlaczego są lepiej dostosowani do tej pracy. Tymczasem do kafeterii wchodzi piękna dziewczyna o imieniu Janice, a Daryl natychmiast ulega jej urokowi. Później, na zajęciach, przedstawiciel firmy Smithbased Corporation przychodzi jako gościnny wykładowca, aby rozmawiać o oferowanej pracy. Wyjaśnia wymagane kwalifikacje, podkreślając znaczenie aktywności sportowej i społecznej. Mówi również, że zwycięzca zostanie wybrany spośród pięciu finalistów. Niestety Scott wydaje się posiadać wszystkie wymagane kwalifikacje do prestiżowej pracy, co martwi Daryla. Jednak on nie poddaje się i postanawia pokazać swoje umiejętności sportowe, grając w hokeja na lodzie. Daryl zbliża się do swojego trenera, mimo że nigdy wcześniej nie grał w hokeja. Trener początkowo odmawia, ale Daryl jest zdeterminowany, aby się wykazać. Następnie zwraca się do swojego współlokatora, Time, kapitana drużyny hokejowej, i prosi o pomoc w przekonaniu trenera. Ostatecznie Daryl dostaje szansę zagrać jako bramkarz, ale boryka się z trudnościami i wielokrotnie zostaje trafiony przez krążek, nie ratując żadnej bramki. Pewnego dnia sprzątając kampus, Daryl znajduje ulotkę o seminarium z neuropsychologii, które obiecuje zapłatę uczestnikom. Widząc szansę na dodatkowe pieniądze, uczestniczy w seminarium. Tam mówią o nowym leku, który może podnieść ludzkie zmysły na zupełnie nowy poziom. Jednak gdy wyjaśniają skutki uboczne, wielu studentów opuszcza warsztaty, a Daryl zasypia. Po prezentacji Daryl znajduje się sam w pokoju i nieświadomy skutków ubocznych leku, zgadza się przetestować go tylko dla zysku. Spotyka wtedy doktor Thomasa Widona, który wyjaśnia, że musi wstrzykiwać sobie sześć dawek leku do pośladków każdej nocy przed snem.
Doktor Whedon ostrzega Daryla przed możliwymi dezorientacjami i skutkami ubocznymi, które może doświadczyć na początku stosowania leku. Później wieczorem Daryl bierze udział w imprezie bractwa z nadzieją na zawarcie nowych znajomości. Tam ponownie spotyka Janice i zbiera odwagę, by ją zaprosić. Zaskakująco zgadza się wyjść z nim, co sprawia, że Daryl jest szczęśliwy. Jednak jego radość jest krótka, gdy pojawia się Scott i obraża go przed wszystkimi. Czując się zraniony i odrzucony, Daryl postanawia opuścić imprezę. Po dotarciu do domu postanawia wziąć pierwszą dawkę leku zgodnie z zaleceniem lekarza. Następnego dnia podczas egzaminu w klasie profesora Engela Daryl zaczyna doświadczać skutków ubocznych leku w intensywny sposób. Jego zmysły stają się nadzwyczaj wrażliwe, a zwykłe dźwięki, jak pisanie ołówkami czy tykanie zegarków, zaczynają go irytować. Nawet światła odbijające się od diamentowego naszyjnika koleżanki niepokoją go. Po pewnym czasie Daryl staje się widocznie niespokojny, a jego mimika i gestykulacja drastycznie się zmieniają. Gdy profesor prosi go o zaprzestanie, Daryl czuje się jeszcze bardziej sfrustrowany i idzie prosto do biura doktor Widona z reklamacjami. Na szczęście ten drugi zapewnia go, że lek działa zgodnie z zamierzeniem, a dyskomfort, którego doświadcza, to tylko część eksperymentu. Lekarz doradza potem Darylowi, aby ćwiczył swoje zmysły, aby zyskać nad nimi kontrolę i prowadził normalne życie. Biorąc sobie to do serca, Daryl bardzo się stara i ostatecznie udaje mu się opanować swoje zmysły. Faktycznie rozwija wyostrzone zmysły, dając mu pewnego rodzaju supermoce. W międzyczasie Daryl kontynuuje swoją codzienną rutynę, pracując jako personel kuchenny programu uniwersytetu, starając się wiązać koniec z końcem. Tymczasem korporacja Smite świętuje z finalistami konkursu o pracę. Mimo że Daryl nie dostał się do finałów, używa swojej nowej supermocy zmysłów, aby imponować członkom komisji. Ten nieoczekiwany pokaz umiejętności Daryla przekonuje członków komisji, aby uczynili go szóstym finalistą konkursu o pracę. Później tego wieczoru, świętując swoje wybicie się do finałów, Daryl widzi, jak Janice wchodzi do toalety ze swoją przyjaciółką. Korzystając ze swojego supersłuchu, podsłuchuje ich rozmowę i dowiaduje się, że Janice szuka chłopaka inteligentnego, troskliwego i zdolnego. Zainspirowany tą wiedzą, Daryl postanawia skorzystać z okazji i podchodzi do Janice, gdy wychodzi z toalety. Wykorzystując swój zmysł węchu, zbliża się do niej i dokładnie zgaduje perfumy, które nosiła. To imponuje Janice, która pyta, czy chciałby z nią zjeść kolację. Nawet całuje go w policzki, sprawiając, że rumieni się. Następnego dnia Tim dostrzega Daryl używającego strzykawek na pośladki i wnioskuje, że stał się uzależniony od narkotyków. Później, na college'u, Daryl imponuje trenerowi hokeja swoimi umiejętnościami jazdy na łyżwach i nawet ratuje krążek lecący w ich kierunku, zapobiegając wypadkowi. W rezultacie zostaje przyjęty do drużyny. Korzystając z tej okazji, Daryl doskonale radzi sobie w grze, ratując każdą bramkę. Nawet Scott pozostaje pod wrażeniem jego występu. Akcja przenosi się następnie do międzyuczelnianego meczu hokeja na lodzie, a komentatorzy wspominają, że Uniwersytet Stratford ma fatalną historię w tej dyscyplinie. Tym razem jednak nie mają pojęcia, że Daryl gra jako stoper. Jego drużyna zdobywa wcześnie prowadzenie, a on udaje mu się zatrzymać praktycznie wszystko, co zostaje na niego rzucone. W końcu Stratford wygrywa grę po raz pierwszy w historii i wszyscy świętują sukces. Następnie Daryl udaje się na rozmowę kwalifikacyjną do biura korporacji Smite. Dzięki swojej supermocy słuchu podsłuchuje pytania zadawane podczas rozmowy.
Darrell uzupełnia informacje, które inni kandydaci pominęli wcześniej podczas swojej rozmowy kwalifikacyjnej. Dzięki temu imponuje Randallowi Tysonowi, jednemu z członków zarządu, który chce, aby Darrell zaimponował Arlow Vickersowi, potencjalnemu klientowi ich firmy. Nasz bohater zgadza się natychmiast. Tyson informuje Daryla, że ostateczna decyzja zostanie podjęta w ciągu pięciu dni. Tego wieczoru Darrell zaprasza Janice na kolację i gotuje dla niej pyszne potrawy. Jej para cieszy się jedzeniem i sobą nawzajem. Podczas rozmowy Darrell imponuje Janice, dedykując jej piękne i romantyczne linie z wiersza, który czyta jego współlokator Tim w innym pokoju. Zaskakująco to ją tak podnieca, że całuje go. Kończą mając stosunek, ale Darrell ejakuluje przedwcześnie, problem, który rozczarowuje Janice i skłania ją do odejścia. Następnej nocy Darrell zaskakuje swoją rodzinę, zabierając Janice i przedstawiając ją wszystkim. Jego matka chwali jego przyjacielskie zachowanie wobec Janice, podczas gdy Darrell rozmawia ze swoim rodzeństwem. Odejściem Darrell daje trochę pieniędzy matce, aby pomóc jej w codziennych wydatkach, co porusza ją emocjonalnie. Z powrotem w akademiku Tim znajduje Daryla znów używającego narkotyku i zaczyna się martwić o niego. Tym razem pyta go o to, a ten ostatni stara się wytłumaczyć pozytywne wyniki, jakie osiąga. Jednak Tim mu nie wierzy i zakłada, że Darrell uzależnił się od narkotyków. Zdesperowany, by udowodnić, że nie jest uzależniony i że ma tylko pozytywne skutki, Darrell bierze podwójną dawkę narkotyku. Następnego dnia, z powodu przedawkowania, budzi się czując drętwienie w rękach i nogach, co utrudnia mu chodzenie. Widząc przyjaciela w takim stanie, Tim natychmiast dzwoni do grupy wsparcia narkotykowego o pomoc. Tymczasem Darrell w jakiś sposób udaje mu się dotrzeć do kliniki doktor Widona i opowiada mu o przekroczeniu dawki. Lekarz wyjaśnia, że podwójna dawka spowodowała wzrost serotoniny, odczulając jego receptory. Następnie wspomina, że teraz tylko cztery z jego zmysłów mogą działać jednocześnie, ciągle przełączając piąty. To oznacza, że w dowolnym momencie może być albo ślepy, albo głuchy, albo niemy i tak dalej. Doktor Widen wyjaśnia, że jedynym rozwiązaniem tego problemu jest poczekanie, aż lek opuści jego system. Według jego obliczeń zajmie to trzy dni, więc do tego czasu Darrell musi pozostać w łóżku. Jednak ten ostatni nie może stracić ani jednego dnia, ponieważ ma przed sobą ostatnią konkurencję o pracę. Akcja przenosi się na mecz koszykówki, gdzie Darrell siedzi z członkiem zarządu, Tysonem. Wkrótce specjalny gość, Vickers, także przybywa, aby obejrzeć. Głównym zadaniem Daryla jest imponowanie mu swoimi umiejętnościami. Jednak po kilku chwilach zaczyna czuć się nieswojo. Jego zmysły płatają mu figle, bierze ludzi stojących na hymn narodowy za okazję do wzięcia piwa, jego oczy robią się mgliste, a nawet rozmawia sam ze sobą. Vickers znajduje to zabawne i śmieje się z dziwnego zachowania Daryla. Chociaż wzrok Daryla wraca po pewnym czasie, kłopoty Daryla nie są jeszcze skończone. Podczas gry jeden z zawodników rzuca go na parkiet za obrazę, a spotkanie z Vickersem nie idzie zgodnie z planem. Ale pomimo sytuacji Tyson informuje Daryla, że są w porządku, ponieważ wciąż mają szansę przekonać Vickersa. Później w nocy, w akademiku, Tim widzi dziewczynę, Lorraine, wchodzącą do ich pokoju i spieszy się, aby poinformować grupę wsparcia narkotykowego, myśląc, że to kolejny potencjalny problem związany z lekami Daryla. Lorraine, która jest w rzeczywistości siostrą Janice, flirtuje z Darylem, ale jego zmysły są jeszcze wyłączone i nie może jej dobrze słyszeć. Właśnie gdy jego słuch wraca, Lorraine zaczyna go całować, ale Daryl nie czuje niczego z powodu odrętwienia spowodowanego lekiem. Kiedy nie udaje mu się spełnić oczekiwań, Lorraine jest rozczarowana i odchodzi. Niestety, w tym samym czasie Janice przychodzi tam i zauważa swoją siostrę. Wchodzi do pokoju Daryla i znajduje go w niezręcznej pozycji, leżącego nago na podłodze. To sprawia, że Janice jest zła i odchodzi, ale nie przed kopnięciem jajka Daryla. Wkrótce grupa wsparcia przybywa, ale gdy wchodzą do pokoju Daryla, okazuje się, że już stracił przytomność. Rozważają podanie mu zastrzyku adrenaliny, myśląc, że przedawkował, ale na szczęście budzi się tuż przed tym, zanim zdążą mu go podać. Potem Tim konfrontuje go z lekami, a Daryl wreszcie wyjaśnia prawdę, mówiąc, że chciał tylko zarobić trochę dodatkowej gotówki. Następnego ranka Daryl idzie zagrać w mecz hokeja na lodzie dla swojego college'u, a wszyscy mówią, że może go wygrać dla nich jak wcześniej. Niestety, jego stan sensoryczny psuje grę, a Daryl nie jest w stanie nawet uratować jednej strzały. W rezultacie Stratford przegrywa z ogromną różnicą. W następnej scenie Daryl idzie do pubu, aby znaleźć Timę i prosić go o pomoc w przygotowaniach do ostatniej rozmowy kwalifikacyjnej. Na jego szczęście Tim zgadza się mu pomóc. Tymczasem ojciec Scotta zapewnia doświadczonych doradców, aby pomogli mu w odpowiadaniu na pytania rozmowy. Pomimo pogarszającego się stanu zdrowia Daryl pozostaje zdeterminowany i skupia się na ciężkiej nauce, aby być gotowym na rozmowy. W dniu rozmowy kwalifikacyjnej Daryl wychodzi z samochodu, ale jego oczy robią się mgliste, co utrudnia mu widzenie. Prosi bezdomnego o kierunek do biura korporacji Smite. Niestety bezdomny wykorzystuje podatność Daryla i prowadzi go na zakątek drogi, gdzie go bije i okrada z ubrań, zostawiając go nago. Daryl jakoś udaje mu się schować swoją prywatną część za wieko pojemnika na śmieci i dociera do sklepu po nowe ubrania. Niestety, po przybyciu do biura, zdaje sobie sprawę, że wybrane przez niego ubranie jest nieodpowiednie do rozmowy kwalifikacyjnej. W tym samym czasie lek zaczyna wykazywać swoje działanie, powodując, że Daryl siusia w spodnie. Jednak po oddaniu moczu Daryl zdaje sobie sprawę, że lek wreszcie opuścił jego system i jest zupełnie normalny. Wchodzi potem do pomieszczenia konkursowego, tłumacząc swoje ubranie tym, że jest uczulony na formalne stroje. Wkrótce rozpoczyna się ostatnia runda rozmów kwalifikacyjnych, a Daryl i Scott kończą rywalizację między sobą. W obliczu pytania dodatkowego od profesora Engela, Scott się zacina w odpowiedzi, ale Daryl wychodzi z błyskotliwą odpowiedzią. To imponuje Tysonowi, który oferuje Darylowi pracę. Jednak nasz bohater czuje się winny oszukiwania związane z lekiem, więc wyjawia swoje działania na scenie. Mimo szokującego odkrycia, Tyson szanuje jego uczciwość i oferuje mu pracę na stanowisku juniorskim w firmie. Przesuwamy się rok do przodu, widzimy Daryla jako juniorskiego analityka, wchodzącego do siedziby korporacji Smite, aby rozpocząć swoją wymarzoną pracę. Film kończy się wzruszającą sceną, ujawniając, że Daryl i Janice pobrali się i wprowadzają się do nowego domu ze swoją rodziną.